Dzień dobry, witam w podcaście o filmach i aktorach, odcinek numer 15. Dziś powiem kilka zdań na temat Klausa Kinskiego. Mówiłem już o nim w tym podcaście, zrobiłem nawet odcinek o top 10 najlepszych filmów z Klausem Kinskim oraz zrobiłem inny odcinek top 20 najlepszych filmów z Klausem Kinskim. Tym razem w tym odcinku skupię się bardziej na samym Klausie Kinskim niż na najlepszych filmach, w jakich według mnie wystąpił. Więc Klaus Kinski jest przeze mnie uważany za najlepszego aktora świata. Moja przygoda z nim zaczęła się, kiedy obejrzałem film Krwawy Nałóg. Jak byłem dzieckiem, oglądałem film Nosferatu Wampir, ale nie rozumiałem tego filmu. Byłem za mały. Później obejrzałem film Krwawy Nałóg w telewizji w nocy i bardzo mi się spodobał ten film, a przede wszystkim bardzo spodobał mi się w tym filmie Klaus Kinski. Teraz na ekranie widzisz grafikę z filmu Nosferatu Wampir, czyli tak naprawdę pierwszego filmu, który widziałem jako malec. Jest to film z 1979 roku, film, który dość wysoko bym ocenił spośród wszystkich filmów, w których wystąpił Kinski. Jest to jeden z pięciu filmów, które Kinski stworzył wspólnie z Wernerem Herzogiem, czyli niemieckim reżyserem. I Kinski jest głównie, można nawet powiedzieć, znany z występów u Wernera Herzoga, mimo że wystąpił też w różnych innych, bardzo znanych filmach, takich jak Doktor Żywago, Za kilka dolarów więcej i wiele innych, to mimo to Kinski jest najbardziej znany właśnie z filmów, które zrobił z Wernerem Herzogiem. Więc po obejrzeniu filmu Krwawy Nałóg tak naprawdę już wtedy wiedziałem, że Klaus Kinski jest najlepszym aktorem świata. Wystarczyło, że obejrzałem ten jeden film. Oczywiście jest to moja opinia, każdy może mieć innego ulubionego aktora, czy też aktora, którego uważa za najlepszego na świecie. Jest to moja opinia, ponieważ Filmy, aktorzy i ocena tego, czy coś jest dobre, jest w znaczeniu takim artystycznym kwestią gustu. Co nie oznacza, że jestem jedyny. Dużo osób uważa aktorstwo Klausa Kinskiego za coś genialnego. Jest grupa osób, którzy są świadomi geniuszu Klausa Kinskiego. Oczywiście odstawiam tutaj całkowicie na bok jego życie prywatne. Niektóre osoby mogą myśleć, że Klaus Kinski był prywatnie bardzo złym człowiekiem, ponieważ taką ma reputację. Jak domyślam się, że zwróciłeś uwagę, ten podcast nie nazywa się Ocena Moralna Aktorów Podcast. Ten podcast nazywa się Podcast o filmach i aktorach i dlatego skupiam się na filmach i aktorach, a nie na ocenie moralnej artystów w życiu prywatnym, które prowadzą poza tworzeniem sztuki. Także to jest podstawowe rozróżnienie, które każdy człowiek powinien umieć stosować. Teraz widzisz grafikę pochodzącą z filmu Nosferatu w Wenecji z 1988 roku. Film, który miał być kontynuacją filmu Nosferatu Wampir i w pewnym sensie jest tą kontynuacją. Wokół tego filmu jest wiele kontrowersji. Film jest uważany za coś bardzo słabego, podczas gdy ja bardzo lubię ten film. Raczej bardziej podoba mi się film Nosferatu Wampir, ale Nosferatu w Wenecji również bardzo wysoko sobie cenię. Więc ogólnie rzecz biorąc, Klaus Kinski wystąpił w bardzo dużej ilości filmów. Zrobię też w przyszłości osobny materiał, w którym będę analizował całą filmografię Kinskiego, czyli będę przechodził przez każdy film po kolei i mówił kilka zdań na temat każdej pozycji. Więc Kinski był znany z kontrowersji, co jest ściśle powiązane z tym, co niektórzy ludzie uważają za geniusz Kinskiego. Czyli geniusz i szaleństwo Kinskiego były ze sobą bardzo połączone i ogólnie rzecz biorąc jest to też jakość, która w świecie jest po prostu połączona, występuje często razem. Więc tutaj to się pięknie objawia w tworzeniu sztuki przez Kinskiego.
Ogólnie rzecz biorąc, tak naprawdę my jako ludzie powinniśmy dążyć do połączenia geniuszu i szaleństwa, ponieważ bycie szalonym w tym świecie oznacza bycie zdrowym. Czyli jeśli chodzi o sztukę, jeśli chodzi o twórczość artystyczną, Klaus Kinski robił to, o co chodzi. Czyli tak jakby obudził swoją artystyczną stronę na bardzo głębokim poziomie. I to jest coś, co jest nam ludziom potrzebne, takie wewnętrzne przebudzenie. I dlatego udało mu się stworzyć taką niesamowitą jakość w filmach, w których grał. Niezależnie od tego, czy filmy, w których grał, były znane, dobre, czy też nieznane, słabe, Kinski zawsze grał na bardzo wysokim poziomie i traktował to bardzo poważnie, mimo że jednocześnie w wywiadach cały czas mówił, że wszystkie filmy, w których on gra, to gówno i ma to całkowicie w dupie. Więc to jest takie bardzo oczywiście nietypowe podejście, jest to bardzo nietypowy światopogląd. Jest tutaj coś niezrozumiałego. Aktor wypowiada się bardzo krytycznie o filmach, w których gra, o reżyserach, z którymi współpracował, o ludziach, z którymi współpracował, a jednocześnie jest geniuszem na ekranie. Więc to może być trudne do zrozumienia, co się tutaj działo, co się tutaj stało, o co tutaj chodziło. I to jest właśnie ta energia geniusza i szaleńca. I to jest jakość, której my ludzie poszukujemy na najgłębszym poziomie. Czyli chcemy robić to, co robimy dobrze i chcemy robić to, co chcemy, niezależnie od tego, co ktoś inny o nas pomyśli. I to często powoduje, że ludzie postrzegają nas jako szaleńca na przykład, ponieważ robisz coś, co nie podoba się innym, ale robisz to mimo to, ponieważ to jest to, o co ci chodzi, to jest to, co ty chcesz robić. Tutaj teraz widzisz na ekranie grafikę z filmu Śmierć człowieka skorumpowanego z roku 1977, w którym Kinski gra dość małą rolę, pojawia się w kilku scenach, jednak Kinski jest tutaj jak zwykle bardzo, bardzo dobry. Sam film nie oceniam jakoś wysoko, widziałem go kilka razy. Z innych aktorów z mojej listy ulubionych aktorów gra tam też Stéphanie Audran, francuska aktorka.
która też odgrywa tutaj świetną rolę według mnie. Więc tak to jest, jeśli chodzi o Kinskiego. Jest to dla mnie bardzo ważny aktor i zdecydowanie polecam zapoznać się z jego twórczością. Jeśli ktoś jest zainteresowany oglądaniem filmów z Kinskim, to mogę polecić przesłuchanie odcinków tego podcastu, w których mówię o najlepszych filmach z Kinskim. Odcinki te zostały przeze mnie nagrane już jakiś czas temu. Także to by było wszystko, co chciałem przekazać w tym odcinku. O Kinskim na pewno nie raz, nie dwa będę jeszcze mówił w tym podcaście i tak jak wspomniałem, zrobię też analizę całej jego filmografii, kiedy nadejdzie odpowiedni, stosowny do tego moment. Także to jest tyle. Zapraszam do polubienia fanpage'a tego podcastu na Facebooku. Możesz tam dać jakiś komentarz, możesz zadać jakieś pytanie, jak i również możesz to zrobić tutaj pod tym filmem na YouTubie. Zapraszam Cię również do obejrzenia mojego najnowszego filmu Zły Demiurg, który jest dostępny do obejrzenia na YouTubie. Po więcej informacji zapraszam Cię na IMDb, Filmweb, Facebook. Więc to by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.